Wow, wow, wow. Boom.
Headshot.
Nie headshot. Pamiętam zawsze, nie wiem, czy grałeś w taką grę jak o nazwie, jak ona ma?
Eee, więc co?
Club na P S trzy. Sam w ogóle.
Nie, Club to w ogóle był chyba na wszystko.
Kojarzysz Cluba? Taka gra?
Miałem demo na komputerze.
Ja, ja miałem, mam to jeszcze na P S trzy i to zawsze tak było tak headshot, nie, tak było mega twardo, nie?
E,
Ogólnie mieliśmy uczestniczyć w nagraniu z X-Rayem, ale oczywiście nie polecamy, nawet nie mieścimy w tego.
e,
Nie? Prawda, Crashu?
no chyba tak.
On nas...
Zresztą spokojnie przez dwa tygodnie go nie ma, więc...
Tak, on nas nie poleca, to czemu mamy go polecać, prawda? Ma przecież o pięciu widzów więcej od nas.
Dokładnie.
Frajer. Nie no, umieścimy może coś tam. Ale nam zapłacił jakby co, nie?
Może. Tak, oczywiście. pięć złotych.
Pieniędzmi się nie gardzi.
Te...
Tango, znowu widzę tango.
Ten go devil.
Teraz jest znowu chcę użyć i piękny. Tak. Teraz chwila muszę użyć. Kur. Był szkoda. Bum.
Zakochałeś się w skillu?
Tak, zobaczcie to tango. Kurwa, i tu świetnie. Bum. Bum. Pod kościołem morduję ludzi. Nie mam sumienia chyba.
Jesteś niewiernym.
Bum. Ja mam tylko trzy palce. Nie, pięć mam chyba, nie, nie widzę. Ja mi się wydaje, że mam trzy.
Co to masz jakieś dziwną ilość palców?
Nie wiem. Ile ja mam palców? Raz, dwa, no trzy, dobrze.
Pięć.
Raz, dwa, trzy, pięć. Kurwa, tylko pięć. Bum. Kocham ten głos.
Boom headshot.
Świetnie to wygląda, rozcinałem kobietę około na pięć lat. Wisi. Dobrze ci tak, trzeba było...
Trzeba było płacić alimenty.
Kobieta?
No w sumie tak.
Kobiety zawsze.
Znaczy w sumie nie.
Kobiety, kobiety zawsze się uwolnią. Ciągnie to jest wredne. Uuu, słuchaj, łamanie powietrza. Wow! Wow, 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 zobaczy to świat. To, o kurde, zniknął. O!
Znikający ludzie.
Rozerwało go. Kurde, ten skill jest okrutny. Aj!
Ta gra jest, zacznijmy od tego, jest okrutna.
Kurde. Ale to jest hardcore. To jest to zapomniałem ci nie powiedzieć, to nie
No raczej nie.
ale... O, porwał samochód. U, samochód lata. Zobaczysz. Zobaczysz, zobaczysz, kurna. U, ale to jest okrutne, jakby tak coś tak... A, krzyczy nie i takie... Nie takie wiesz, jak łamie powietrze, nie?
Tak. Taki jak w Happy Wheelsie, że taka, taka żyrafa powstaje.
U, ej, głupi, głupi, nie pisałem się.
No.
O, dupa poleciała. Uuu. Ej, idę na broń, panowie. Fajnie, tego. Sama podróżnie. O, włączyłem pisanie. Jeszcze raz. O Boże. Rozerwało ten czołg. Wow, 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 patrz.
Ry to masz A albo B. Bo jeszcze X i Y.
R też nie. Nie, myślę, że jest tu jest R. Lol. Coś mi się popierdzieliło.
Już za dużo grasz w to.
Tak.
Weź w końcu odłóż po tych dwóch dniach.
Co ty? Że gra pedał to sensie.
Tak. A tak od dwóch dni po prostu grasz, grasz i grasz.
Tak.
No wszystko co popadnie.
Nie. Wczoraj poszedłem nawet spać o zero zero, więc mi tutaj już nie gadaj.
Tak, zero zero.
Tak.
Chyba raczej dziewiątej zero zero.
Wow. Kocham te odgłosy. Ale ty pani przyszłeś. Jakim prawem?
Prawem dżungli.
<laughs> Niczym Tarzan.
Tak, Tarzan.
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 O, mój Boże. Taka ta gra jest okrutna. Bum. Pobawię się teraz z ludźmi, będę ich zabijał. O! To jest okropne, wiesz, tak, wiesz, tak podlatują i się, wiesz, i tak to jeszcze się nie rozpręża, nie?
No.
Tak, wiesz, tak sobie wiszą, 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 jaka pch, nie ich rozrywań. Okropne.
No. Co? Jakaś okrutna gra. Co?
Grajcie to będzie... Jeszcze mi rozerwało...
No właśnie sobie.
Ej, nie rozerwało go. Bum. To raczej najlepsza broń na tego, na te zadanie. Kurwa. O nie! Komandosy mi spuszczają na głowę. Nie spuszczaj mi się na głowie tutaj, panie. Nie, nieważne, nie wiem jak to zabrzmiało. Tak ma za słaby spust. Nie?
No się śmiała, ale... To swoje dowcipy, olo. Saga.
Bum. Czemu Olo mówisz?
Nie wiem.
Miałem nick taki na P S C, prawda?
No, dokładnie.
Przyzwyczaił chłopak. Oj, trzeba, trzeba Crasha od, odzwyczaić.
Tak. Już się garnę.
Garnę. Uf, uf, chyba rozgarnę.
Zagarnę, ha, ha, ha.
Dobra, po tym parcie kończymy już, bo mi się ta gra już znudzi. Po dwóch godzinach grania.
Ajajaj, karamba.
Ale sporo, sporo, przecież sporo tego nagrałem materiału.
No. Jeszcze Ghost Recon. Teraz cała noc renderowania i wysyłania.
Ransom will be right there.
Bym to mógł jeszcze, ej, mogę na przykład kolejkę filmu do wysłania wstawić?
Eee, nie wiem. Chyba nie.
Better go see what these assholes are up to.
Wiem, że przez programy można, ale nie wiem, czy przez YouTube'a.
No tam zobaczę, wiesz, może.
Ale to jest, to nie jest bumper. O! Nogi zostały na ziemi? Nie. No to powiedzieć. Zobaczysz. O Jezus. Kurna, jak to wygląda. A ty, a ty panie żyjesz jeszcze, przecież widzę. Pan mnie tu żółkuje, że nie żyje. Że pan się nic nie stało. Uuu, ale to ohydnie wygląda ta gra.
Dzieci, nie oglądajcie tego, wyłączcie szybko yy, tego YouTube'a. Szczególnie jak Saga w to gra. Tak krwawo jest, że nawet Rojo nie robi takich krwawych.
To nie robi?
Rojo.
To jest Rojo. No dalej nie kojarzę go.
YouTube, no Jesus.
Nie wiem, ja jestem ogólnie zacofany w YouTubie. Nie wiem, kojarzę go. Wiem, czy to jest. Wiem, kto to jest Rojo już. To jest ten, co z rokiem ci wychodzi. Chodzi, pół, pół, nieważne.
Chodzi.
No, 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 w sensie, że teraz w U S A, nie pojechali razem.
No.
No, to już go kojarzę. Obejrzałem sobie, obejrzałem sobie, nie, ja pamiętam go już.
No to co chodzi z nim, tak?
Obejrzałem sobie tylko dwa odcinki i pamiętam ze Skyrima mi się znudził, bo on strasznie darł mordę, pamiętam. Znaczy, no, no bo dar, nie, bo on nie mówi normalnie.
Tak, bo on... To jest wariat po prostu.
No, no, no to znaczy, to nie jest wariant, on to specjalnie tak robi, nie żeby mieć widzów.
Tak.
Teraz się fanboje nam trafią do ja i, i wiesz, i zaczną nas wyzywać.
Looks like some geeks are getting their comeuppance. Think I'll lend a hand.
Zaś się zjawią hejterzy.
No hejterzy też muszą być, nie? Żeby były wyświetlenia.
Oczywiście. Ale w sumie. Im więcej hejterów w sumie, tym trochę lepiej. Trochę lepiej z głosem chyba. No dobra, godzina czterdzieści na Skype'ie. Już gadamy. Powiem ci jeszcze, ile ta poprzednia rozmowa trwała. E, osiemnaście minut, więc nie tak dużo, więc mamy około dwóch godzin materiału.
Kurna, trzeba będzie na cztery party, no trudno.
<laughs>
Przetrwam.
Jesteś tego pewien?
Nie! Kończę po tym już. Trzeba będzie to jeszcze porówno...
Tak co...
Trzeba to będzie jeszcze porówno...
Co? Rozłożyć.
Nobody
Tak.
Nie, po prostu tam po jakieś pół godziny się porozkłada i tyle.
To weź to panie Mondralu, teraz to powiedz około ile to będzie filmów.
No, <laughs> jakbym wiedział, ile tego w ogóle jest.
Bo czemu ja nie... Bo ja, bo ja teraz to tnę to co pół godziny. Teraz to tnę proszę ciebie, ale mogę od razu to.
A, no.
To mi się tnie co cztery giga.
Yeah, who's the bitch now?
No właśnie.
O mój Boże!
Co się stało? Jest znowu jakiś...
Co to było? Kurde mać! Co za finisher, ja pierdzielę, ej, to jest brutalne. To na parach był. Tak nie nie stało.
Sekundę na sekundę.
Mhm.
Sekundę na sekundę. Sekundy na sekundę.
No co? Jezus! Boże! Przyczepia go do budynku i mu wyrywa nogi. Tego buldożera. Kurna. Fuck my life. Ty. Dobra, panie Power Rangerze, użyj pan teraz... Tak, ucieknij z tego na pewno, no spoko.
Wypierdziel szkołę, zostań handlarem.
Nie, szkoła jest jakby C, to chyba muszę. Dobra. Poruszanie. O, fajnie. Co zostało na speeda teraz? Ulepszenia? Upgrade, tak? Uhuhu, co teraz mogę? Pęd, zwiększa fizycznego pędu. Zwiększa... Ty mówisz skok, ja mówię gin.
To ja powiem giń.
Wszystko w, dla prototypów w podróży. Sko <laughs> Ty mówisz skok. Zwiększa dystans skoku o dwieście pięć procent, zwiększa odległość powietrzną napędu. Dobra, to to chyba nie jest lepsze. Poziom rewolucji cztery. Ale tych upgrade zostały. Tam gościu żołnierz stoi, a tutaj jakieś te nierobaki te wystawiają, no kurna. Żywotność, to co ja, regeneracja może nie. Podejrzliwość, no dobra. Co, podejrzliwość zmniejsza się o pięćdziesiąt procent szybciej? Aha, dobra, nieważne. Stwierdziłem, że już...
Że już jesteś podejrzliwy? <laughs> Podejrzewany?
Dobra. To chyba teraz kończymy, prawda, Crashu?
Tak, myślę się chyba tak.
Ty, ty, tylko użyję ostatniego killstreaka. Killstreaka, Boże, co ja pierdzielę.
Za dużo koda.
Nie, z grania. E, użyję ostatni raz tego. Nie, to nie miał tak działać. Ostatni raz tego i kończymy. Nie to! Kurna mać. Miał być bardziej efektywny. Tak, pięknie. Dobra. To my kończymy tą serię, bo to już policja tylko mi jedzie tutaj, widzę. My kończymy. Ja to zaraz będę, tak.
Już za oknem są.
Uuu, fuj. Dobra, to my kończymy. Żegna się z wami Saga pięć cztery pięć cztery oraz Crash pięć cztery pięć cztery, tak.
Crash pięć cztery pięć cztery.
Nie pozwolimy nawet dokończyć, ale jestem chamski. Dobra, więc do widzenia wszystkim.